Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hurtworlda. Zapraszam do oglądania.
Oni może bokiem wyjeżdżają.
No właśnie, tak też o tym pomyślałem.
Nie. Pilnuję bok. Nie ma boku lewej.
Macie tą herbatkę dla mnie?
Ja poskanuję, zobacz, jak to wygląda.
Oni mają tak małą tą, tą bazę.
Dobra, ja patrzę drzwi.
Dobra.
Tak, jak już zaczęliśmy, to...
To nagrywacie?
Ale ja nie wziąłem więcej tego, dobra, wracam po C cztery.
I owrągi weź, owrągi mi weź.
Nie ma tam owrągów.
Tak, weźcie dzidę, zblokujcie.
Dzidy.
No.
Nie, fajniejsze, bo się walczymy.
Kto chciał wrągi?
Zresztą oni i tak nie wyjadą. Mają za dużo tych bram, jakby mieli otwarte. Mm.
No, powiem ci, teraz to X pięć to gramy for fun, tak że ja pierdolę.
Dobra. Coś ty jest.
Dobra, ktoś chciał wrągi?
He-Man, He-Manowi daj.
O!
Gdzie jest He-Man? A tu jest.
Że X pięć to już jest masakra? Grałeś kiedyś na... Grałeś kiedyś na razy pięćdziesiąt?
Grałem, grałem, a tam to już w ogóle.
Graliśmy na razy dwieście.
Razy dwie... dwieście.
O Boże, to ja dziękuję. Nie no, takim, że to już, już bym chyba nie wytrzymał.
Pomyśl sobie dwieście D to podnosisz, nie?
Mhm. <laughs> Jednym machem robisz dwieście C cztery praktycznie.
Ty, stój, ktoś coś zepsuł.
Nie chcesz.
Dlatego rozwalcie to.
Kurwa, weźcie to C cztery, podłóżcie szybko i wchodzimy tam, kurwa.
Majonez weź dwa od razu. No to chodź.
Mam dwa.
No i kurwa, wbijaj się.
Ej, tyłem!
No to strzelajcie do pedałów.
Mam chuja. Otwarli tył, chodźcie,
Tyle.
Wyjeżdżają.
dawajcie tył.
Musicie tam wszyscy iść, wszyscy tam. I, i...
Już idę.
Nie, tylko pojedynczy otwarli.
A, no ale mogą tam ten. Weź tę itemę mu.
Mam kamień i deskę.
Uwaga, mogą z każdej strony wchodzić, także patrolujcie teren. A majonez ich tam plantuje. To jesteś ty?
Gdzie tu jest?
Odcineczek leci?
Tak, to ja.
Kurwa, to ja.
Ok.
Tu powinny być zrobione te...
Onexi?
Weź się zabijcie dzika.
Mm, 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 mm.
Grał ktoś DayZ? Tu powinno być właśnie ten. Dawaj, podchodzi.
DayZ? Ja grałem, ale zależy jakie.
Yy, Standalone.
Mam tłuszcz.
To osobna gra. Oso ogólnie. To powiem ci.
Jeszcze powiem... No wiem, kojarzę.
Auto odpalili.
Brakuje dużo.
A nie, nie myśleliście czasem o grze w
Allah Akbar.
Patrzcie z prawej strony jak coś.
Rusta?
O luju.
Rasta, no słyszałem o tej grze.
Nie ma totemów dalej. Ej, tu...
Bo tym bardziej, że teraz dali Battle Royalki, to fajnie jest, nie?
Tu ten... Skrzynki ci będą dalej.
Podłóż C cztery, wejdziemy na górę.
No, podłóż tylko ten, nie rozplantuj. Oni tam będą z tyłu.
Za wysoko chyba.
Na, na drzwiach położył.
Nie, spoko.
Ej, ale jakby w Hurtworldzie zrobili Battery Royalki, to by było spoko, nie?
Ty, coś podsadzają się. Nie,
Czekajcie, broję i rozbroję.
Jestem tu już.
Na drzwiach niepotrzebnie.
Tu jest więcej aut.
No to dobrze.
Uhu. Mamy tepa.
Kurwa, gdzie jest totem?
Ej, może oni rampę u góry zrobili?
Nie ma żadnej rampy.
Weź, ja na, na skałę wejdę.
Nie ma żadnej rampy. Szukajcie totemów. Oddasz auto za shotguna.
O kurwa, ale wpadłem, nie? Miałem laga. Mam lagi takie, że ja pierdolę. Nie wiem, gdzie mają skrzynki.
Pilnuje ktoś od tyłu to?
Kto, ej, ktoś strzela. Kto strzela?
Jakby się majonez do mnie tepnął teraz.
No dobra.
Nie, to ja, to ja.
Majonez...
Dobra, tepam He-Man.
Spoko.
A ja nie mam w ogóle.
Ja mam lagi, fuj teraz.
Gdzie wy to C cztery daliście?
A ja nic nie widzę.
Skanowaliście coś?
Skrzynki widzę. Ej, oni tutaj latają. Ej, dobra, wbijajcie się szybko, oni tutaj chodzą, zbierają wszystko.
No właśnie, właśnie.
Gdzie? W którym miejscu?
Jest tu, tutaj, za tym.
No tutaj, roz- jak rozwalicie te drzwi, to powinniście wejść. Albo jeszcze jedne będą, nie wiem.
Co tak ciemno jest, kurwa.
No bo noc.
Tylko nas jest tu dwóch.
No.
Przygotuj, przygotuj broń lepiej.
Gdzie wy, gdzie wy to podłożyliście?
Dawaj, dawaj do mnie, dawaj, tepaj się.
Wyjeżdżają, patrzcie tył, jeden ktoś.
Spoko, ja patrzę, jesteśmy z tyłu.
Ej, tu jest, jebem, jebem na to, kto to jest jebem na to?
Gdzie to zaplantowane jest?
Z tyłu.
Ty, kto ty jesteś, ziomek?
No na pewno.
Ja patrzę tutaj, tylko nic wam nie zabiorę. Macie coś ciepłego, bo mi
Gdzie to C cztery poszło?
Dobra, lecę naprzód.
Tak w ogóle?
Gdzie to? Gdzie to jest to C cztery?
Gdzie wyście to...
Z tyłu.
Z tyłu domu.
No jak z tyłu, jak z tyłu nie ma.
Z tyłu domu, kurwa, tylko weszliśmy do środka, bo ja wpadłem tu.
Weszliście już? A, to dobra. Pompa.
Paliwo w aucie? Pompa! O, łuczek niebieski.
Co to było? Gdzie oni są?
Chodźcie, tepajcie do mnie. Tepajcie się ktoś do mnie.
Do kogo?
No do mnie, He-Man.
A.
Kurwa! Teraz to się nie tepaj.
A gdzie wy to wysadziliście?
Z tyłu, no.
Ja to nie wiem.
Tam gdzie było takie w- dziura w ścianie, sami sobie zrobili. Kto to biegnie?
No tak, no ale nie można tam wejść. No.
A, to, to jest Madrox. Ja też nie wiem, jak oni tam weszli.
Oni najcenniejsze szafki w środku mają.
Kto to ten? Gdzie wyście to otwarli? Bo ja nigdzie nie widzę dziury żadnej.
Ja pierdolę, bo
Tu jest
Ale to jest
ty, bo...
dziura jedna.
mała, oni sami sobie ją zrobili.
Zjebanie naprawdę.
No bo biegłem całe dookoła i nie ma żadnej dziury.
Ty, mam lagi jakieś dziwne.
Ale ja wpadłem do środka.
Ej, oni wyjeżdżają.
Padłem.
Kury.
Nie.
Dajcie autorkę, żebym miał się gdzie respić.
Ty kurwa, te, te, mówię, my, ja plantuję C cztery, a mówię wam, żebyście weszli do mnie, a wy kurwa się
Ej, oni do kogoś tam mają.
A bo my chuj wie, gdzie ty jesteś, panie.
zastanawiacie.
A tutaj.
No, no to mogłeś się tepnąć do mnie, tak ciężko wpisać T P R?
Dobra, już widzę. A nie, nie widzę.
Ej,
Ej, ten, ten Jake'em im pomaga.
No.
Pieski?
Gdzie on cię zabił?
Próbuję, bo im auto zabraliśmy.
Ja idę po ten, po C cztery jeszcze na jedynkę.
Ty, jakiś typek do nich doszedł, nie?
Ja i tak jeszcze dzisiaj, kurwa zrajduję. Największy, najlepszy auto.
Co ty kurwa zrobisz? Gówno zrobisz!
No już jedną
Ma ktoś C cztery?
Chuj wam w dupę, śmiecie małe.
No
kurwa.
Ja
to już, no.
I dostaniesz drugą jeszcze, lamusie.
dopiero tepam po C cztery.
No kurwa, dawaj.
A może pójdziesz po admina, nie? Po admina pójdź. Przyjdź z nim, żeby wam jeszcze C cztery porespił.
A przyjdzie i na ryj ci je da.
A pochuj kurwa.
No, na ryj, na ryj to ty możesz kurwa stolca dostać co najwyżej.
Ale jesteś kurwa groźny. Boję się.
Jak ty kurwa?
Mamy jeszcze C cztery w ogóle jakieś?
Ja przynajmniej nie jestem serem społecznym.
No jesteś.
Mamy.
No nie jestem właśnie.
Nie, sam się zabiłeś.
Zabił mnie.
Bo nie, nie biegnę i nie płaczę kurwa do adminów.
Ej, weź, nie.
O nie płacz już.
To można było tutaj
Ty mnie nie ruszajcie.
Mama kupi kredki.
wyskoczyć na górze, na górę.
No dobra, wbijaj tu.
Ej, kto zebrał moje ammo?
Nikt, bo ja nie wiem, gdzie ty spadłeś nawet.
Ja zabrałem.
Czekam na was śmieszne psy.
Ja zabrałem.
Ej, ale gdzie jest reszta C cztery z tej wypadówki?
No na wypadówce są jeszcze trzy. Ale nie na małej, na mojej.
Nie, nie ma.
Dobra, ja tam tepam.
No nie ma tutaj C cztery.
Tam były tylko trzy, no.
Jak kurwa wejdą tylko dzisiaj na...
Ej, jaki...
ten...
Ja zaraz przyniosę.
Ziomek, szesnaście.
A mój Ninja in Pyjamas przegrywa dziesięć dwa.
O, dobra.
Gdzie jest majonez?
Ma ktoś jedzenie?
Dobra, odłóż tutaj część.
Mhm. Odkładam jedno. Znaczy dwa. Czemu jestem nieautoryzowany? What the fuck.
Ma ktoś jakieś jedzenie?
Co jest?
Biorę jedno na razie, najwyżej wrócimy.
Ej, macie też jakieś dziwne cofki?
Tak. Czemu jestem nieautoryzowany tutaj?
Weź dwa, weź dwa, weź dwa C cztery.
What the fuck? No, majonez wziąłeś jedno?
Macie żarcie.
To ja też wziąłem jedno.
Tak, wziąłem jedno.
Znaczy jak się podsadzimy, to możemy wejść po prostu tam.
Kto jest głodny?
Ja
A jakieś
Jedź.
jestem.
typki tam biegną, uważajcie, bo to jakieś te gówniaki tam biegną.
Z tyłu?
Nie no, tak po bokach jakieś tam, wiecie. Takie typowe bambiki.
Ej, ale... Kom, ty daj mi trochę moje ammo.
Ej, tylko...
Do M-ki.
Masz.
I do pompy.
To my jak coś. Idziemy. No dałem ci do pompy, leży tam.
Do pompy.
Gdzie chcecie podłożyć to C cztery?
O, jebem na to. No, zabijcie właśnie tych takich lamusów, bo to... Nie wiem właśnie jak to podłożyć.
No by się coś ciekawego zyskali z tego rajdu.
A czy pewnie auta jakieś dwa, czy tam...
Ej, słyszeliście co? Czekajcie.
No tak jest X pięć, to to C cztery to naprawdę daremne.
No, a... Jakiś... Dostanę jakieś auteczko chyba, nie?
Pewnie. Gdzie to plantować?
Chce ktoś stejka jeszcze, czy nie?
Tutaj? Czy tutaj? Ja bym to plantował
Ja bym to
Nie wiem, no.
tutaj, na bok.
zaplantował tam na górze, tam
Po środku jebaj, po środku.
Ale gdzie po środku?
na górze.
Tutaj?
No, po, bramami.
Nie, tutaj po środku.
Albo no, no, no.
Tu gdzie Madrox, nie?
Nie, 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 słuchaj, lepiej to wyskoczyć na górę i tam y, rozsadzić podłogę.
Dobra, tutaj walę. Aha, podłogę, ale nie.
Po prostu byśmy po podłogę, tak.
No dobra.
Tak, lepiej
Nie, bo będziemy musieli...
I od razu byśmy rozjebali
podłogę. Podłóż.
No to czekaj.
następną ścianę ewentualnie, nie?
Podsadźmy się na C cztery i wskoczmy tam i po C cztery następne podłóżmy.
Nie,
Tak
Czemu tu nie mogę
ale
będzie najlepiej.
podłożyć? Czekaj, bo tu nie mogę podłożyć.
wystarczy, że,
Na drzwiach.
Dobra, tu mogę.
że na sobie.
Dobra.
O, tu są wszyscy, widzę ich, patrz. Stoją.
Ma kto... Daj, strzelamy do nich.
Nie da się przez ten filar. Ale rozwalcie im podłogę tutaj. Weźcie to C cztery, rozbrójcie, podłóżcie nowe. A tamto rozbrójcie. No, zaplantujcie i rozbrójcie i podłóżcie na górę.
Jak to kurwa nie idzie zabić?
Korbić się.
Da, idzie? A, no to gitara.
No idzie.
No macie tam wie więcej C cztery?
Mamy dwa. Majonez jebaj od góry.
Trzeba dobrze trafić. Idzie.
Bo wyjeżdżają gdzieś, patrzcie na boki.
Ale jak mnie zabije, to wiecie, że... Patrz, rzucę ci to C cztery, nie?
Oni chyba tylko pokazują, że mają, wiesz? <laughs> Może im szkoda.
No pewnie. No szkoda nam.
Na jedną, na jedną gównianą setę, którą zaraz... Daj werech, rozpierdzielę ją.
Biegnę tam z pompą.
Nie, nie, nie.
Srajcie do nich wszystko. Nawet jak nie będzie tam nic, to będzie fajnie ich zabić.
Tam są. Nie wejdą.
Ty jeden wsiadł auto i pojechał na bok.
Jak na bok?
Odejdź od tego C cztery.
Tu, tu, tu odjechał autem, tu gdzie my stoimy.
Odejdź. Zabudowali sobie.
Ale...
To walimy kolejne dalej, na totem.
Ja bym to ich tu pierdolnął, nie?
No, tam na środek trzeba podejść.
Tak, gdzie jest auto?
Na środek trzeba podejść, tam dalej. Auta tam są jeszcze dwa. A mamy jeszcze pięćset cztery, także spokojnie. Patrz, jakie są gównie.
Ej, mają totem, widzę ich.
Totem?
Tak, jest tutaj naprost, w tym budynku.
No, na pewno. To trzeba od góry podejść, a nie, bo tam jest dach. Od góry nie podejdziemy.
Ej, weź... Bo... Podsadź na chwilę.
Tu się da posadzić. Na C cztery można się posadzić i tam na kucaka chyba wejść.
No, no C cztery właśnie jebnij.
Masz to C cztery?
No, ty masz.
Nie, no ktoś ma drugie
Ktoś ma
Madrox, weź,
jeszcze.
drugie C
Ja mam.
weź kucnij.
cztery, no to podłóż, Kimen.
Madrox, kucnij.
Ja mam, bo...
Żeby się
Kucnij,
Ty, ale ja
podsadzić.
Madrox.
nie skoczyłem, debilu, do góry.
Madrox, kucnij. Na C.
Przecież ja nie musiałem
C.
Wiecie, że tu się nie da podsadzić?
rozbroić, przecież...
Nie wejdziesz na mnie.
Przecież, przecież gó...
Nie, ale idzie czasami, wiesz.
Dobra, podkładajcie to C cztery i tyle.
Dobra, tepam się do Matiego.
Po co się te pa-, to gdzie ty jesteś?
Przecież ja się nie po...
Jakieś lagi, kurwa, no.
Ja nie weszłem do góry, bo musiałem rozbroić te C cztery, debilu jebany.
Aha, dobra.
Ostatni szedłem.
Drugi raz go zabiłem.
No nice. Tylko tu się trzeba podsadzić i wskoczyć tam przez na kucaka, bo chyba się da, na pewno się da. Chyba. Nie da?
Nie da się.
To trzeba to rozwalić?
Nie da się.
To rozbrój, to walnij, jeszcze dwa C cztery potrzebujemy jeszcze.
Ej, rekin, tepnę się do ciebie, czekaj, tepnę się.
He-Man, plantujesz?
No oni się tam zabudowują.
No, to jest bez sensu. I wzięli itemy, się zabudowują. To weźcie te auta, rozwalcie ten totem, żeby rozwalić jakoś.
A,
Gdzie jest, gdzie jest to?
No,
To są dekle.
y, mam takie pytanko, ziomek.
No.
Nie, nie dostałeś, czekaj.
Y, czym nagrywasz na YouTube?
Bandicamem.
Bandicamem.
Pizgasz to C cztery He-Man, czy nie pizgasz?
Gdzie są te...
Bo oni jeszcze
Masz...
Gdzie? W którym miejscu?
dalej się przesuną do tyłu.
W którym miejscu?
No na środku,
Masz jakieś duże
W którym miejscu?
no żeby tam się dostać, no pizgaj to C cztery, nie ma czasu.
spadki, jak grasz?
Co, łaby?
Co? Masz jakieś spadki, jak nagrywasz?
Nie.
A ile masz ramo?
Dobra, trzeba bić tam. Szybko, żeby nie zabudowali.
No, no, no. Patrz, zeszczajcie ich, zeszczajcie ich wszystkich.
A lepiej...
O, nice. I totem rozjebać.
Ej, nie za dużo już T N T wrzuciliśmy?
Kolejny C cztery. Odsuńcie się. No, wyrzuciliśmy, ale co z tego?
User joined your channel.
Odsuń się, He-Man, bo zdechniesz.
Ja pierwsze połowa T S A siedzi na tym kanale. Co się dzieje?
Patrzcie, żeby nie zabudowali, żeby nie zabudowali, żeby nie zabudowali.
BUM!
To ktoś mi ukradł nick.
Dobra, leży. Nie strzelajcie do mnie. Skrzynki pozbierali pewnie. A nie, mają dużo.
Czerwonego też mam.
Wszystko tu zostawili. A, dobra. Teraz tylko to rozwalić i totem sprawdzić, gdzie jest. I dobre. Mamy auto jedno.
Tu jest, za tymi
Ej, ziemi zbierajcie, bo
Ej, strzela
drzwiami.
tutaj na ziemi jest dużo.
ktoś do mnie!
Ej, padłem.
Kurna!
Jake'em nas poza... cię pociął.
Kurwa, zajebał.
Kogo zajebałem? Jego.
Dobra, leżysz, mata.
No dobra.
To was kurwa sądzę.
Dobra, ja biorę C cztery.
Dobra, zsipałę.
Jeden kurwa na dziesięciu.
No, a zabiłeś czterech.
Jeden został.
No ja mam amunicji nie mam.
A ja mam. Tylko nie mogę sobie trafić.
Ja mam.
Odejdź!
Dobra, leży.
Do pompy, do pompy mi potrzebne.
Ej.
Co?
Onkezi, a kiedy odcineczek leci?
Nie wiem, pewnie w, w nocy zrajderuję, to rado będzie.
Ty, z góry można strzelać tutaj chyba, patrzcie.
Dobrze.
Akceptuj.
Rano o szóstej wstaję i chcę obejrzeć odcinek, nie?
Nie, to aż tak wcześnie to nie, panie.
Ej, czerwona komuś dropła.
Uważajcie, bo oni mogą wyjść tu.
Ym,
Ej, ile temu przy sobie mali, oni to wszystko noszą ze sobą, nie? To co pozbierali.
Spodnie mi dropnął, kurwa.
Co ty tam za labirynt zrobiłeś? Muszę zobaczyć.
A, to to było jeszcze na starym vibe'ie.
Ten labirynt to, to moje dzieło.
Moje i te, i majoneza w sumie.
O Boże.
Ile oni to, oni to wszystko zabierali.
Dobra, zbierajcie się.
Uważajcie, bo oni to mogą wychodzić z tego. I trzeba jeszcze C cztery. Uważaj, wychodzi, wychodzi.
Dostał jeden.
No, nice.
<laughs> Ja dziękuję osobie, która by, by miała to rajdować, nie?
No.
Na prawo jest totem, mi się wydaje, że tu jest totem, bo oni tu
Współczuję bardzo.
No to jeszcze z boku wychodzą.
wychodzą, nie?
Drzwi są otwarte.
Akceptuj kom.
Ej, tu coś widać może.
Łysy, dawaj, akceptuj.
Ej, tu z boku otwarli drzwi, tu jest wejście jeszcze na górę.
Łysy.
Jest ktoś tam jeszcze?
Ja.
Ale tam w środku jesteś?
Weźcie im.
Jeszcze w chuj jest osób.
Tak, są tam.
He-Man.
A.
Mamy jedno ładne auto. Ile tu mają staków kamienia?
Dobra, ej, w aucie mają silniki, nie?
Ej, czekajcie. To jest tyle staków kamienia.
W aucie silniki.
Weźcie to z tej skrzynki tutaj. Weźcie to z tej skrzynki. Tutaj, tutaj. Na ziemi, bo to zniknie, Madrox. Madrox. Madrox.
Moment.
Tutaj, z tej skrzynki, bo to zniknie. Weźcie te kamienie.
Ile zielonego, ja pierdolę.
Pierdolcie to do skrzynek, kurwa, na razie.
Ej, wyszedł typ! Dobra.
Kurwa, zblokowałem się do chuja. On jest tam za dentistą.
Tu nie ma tego totemu, więc tu od... nie kładę.
No, no, no.
Ej, co jest?
Tu nie ma totemu.
Aha.
Totem będzie gdzie indziej. Ale na środku musi być gdzieś, tutaj może, no.
No raczej tu będzie, bo tam i z góry nie ma widać go.
Tak, tak.
Do kogo mogę tepnąć?
Ej, onkezi prawdopodobnie będę miał jutro gierkę, bo kumpel już chyba dzisiaj nie wejdzie
Do mnie mamy. Dobra łóżka.
No to spoko.
na ten.
Ale dobra, to jutro to dawaj, tak będziemy.
Czyli do kogo?
Jest, kurwa, mam drzwi bliżej jedne.
O, to zobacz, czekaj, nie, rozbrój! Rozbrój, zobaczymy, czy to jest totem.
Nie, rozbrój, rozbrój!
Zobaczymy, czy to jest totem. Bo jak nie, to szkoda.
Rozbrój.
Czerwonego ile?
Jest totem, dobra, wal, wal, jest totem.
Podszedł.
Jest?
Ej, wypierdalać.
Dobra.
Easy, cztery totemy, jak zwykle.
Są cztery.
Kurwa! Ruszyć nie idzie się.
Pizdy. Chuj wam w dupę.
Autoryzuj się, autoryzujcie i otwierajcie.
Nie, rozwalcie to po prostu. Ej, Devers.
Rozwalcie to.
Rozwalcie się, bo się będą respić.
Typ tu jest, typ tu jest, zabijcie go.
Gdzie? Nie wiadomo, który to.
Tutaj biegnie. Jeszcze do mnie tylko.
Dostał. Dostał.
Dobra, leży śmieć.
Dostał. Już jestem przestępcą.
Sorry.
Kurwy.
Czy on ma respa? No szybko zbij. Nie ma respa.
Rozwalajcie to po prostu i wejdźcie z nich itemem, bo oni mieli te wszystkie staki kamienia, to się ich rozjebie i pedały.
Dobra. Nie ma.
Ile mają żelaza i czerwonego, o jak zajebiście.
I chuj im w dupę.
Cipy.
No i kurwa zaś cztery, cztery kurwa te y, totemy kurwa przy sobie, przy siebie.
Hehe, hehe. Przy sobie, nie? My tylko jesteśmy tacy ogarnięci.
Jakbyśmy z góry się rozjebali, jednego by poszło.
Wa ładujcie to wszystko do aut i wyjeżdżamy, elo, cześć, Czechy.
Ech, tak nie było, no dziwne.
I te skrzynki z dołu weźcie, bo tam oni zostawili wszystko, oni wszystko z sobą mieli, nie?
O ile czerwonego, no pięknie, no kurwa.
Słuchaj, ja mam lagi dziwne.
Ej, auta są pełne.
No, wiem, bo już się pakuję powoli.
Tak.
Czerwone tu jeszcze jest przetopione.
Ja, o.
Biercie wszystko i odjeżdżamy stąd, elo.
O, paliwa ile mają.
Ale drugie też jest pełne.
Mam kurtkę czerwoną,
Drugie już jest pełne?
Tylko że miejsca nie
To weźcie
kogo?
mam już na całe wszystko.
sobie do, do eków sobie weźcie jeszcze. A faktycznie oni tu wszystko załadowali.
Kogo mam czerwoną?
Ja pierdzielę. To taki magnes wywalę, bo po co mi magnes? Żelazo.
Oni rampę robili. U góry widać.
Tak, chcieli wyjechać?
Mhm, most.
No otworzy ktoś drzwi tutaj, te
No faktycznie.
A ostatnio w odcinku marudziliście, że nie macie tych
garażowe.
Czego?
Czemu nie mogę zniszczyć?
Dobra.
kompasów.
No ja też nie mam kompasu.
Aha, no. No ale teraz już wiesz, mamy set hoby, to tam. Dobra, jeszcze żelazo też wezmę, jeszcze mam miejsce w eku. No i baza easy. Easy katka, balalajka.
Ej, co jest z lagami?
Nie wiem, ja już lagów nie mam.
Czy tylko ja mam... Ja mam cały czas jakieś lagi. Nie mogę zniszczyć, nie?
Dobra. Kto ma młoty, to niech rozwala te ściany, wyjeżdżamy, jedziemy do bazy. Ile mam jeszcze C cztery, majonez?
Ja nie mam właśnie.
Ja mam jedno przy sobie.
No to jedno nam zostało. Jeszcze mamy dwa chyba w tej, na zimie bazie, tam w skrzynkach.
Spodnie niebieskie tu leżą z tyłu.
No ale...
No tam na ziemię nie ma.
Nie ma? No to już nie mamy, ale D to mamy.
Nie. Ale młody ma jeszcze pełno.
No młody ma jeszcze, to fakt. Dobra, te maszyny też weźcie, ogólnie rzecz biorąc. O, ile kamienia.
Re rajdujcie wszystkie bazy na serwerze, nie?
Jo!
Się zrobi.
Ej, nie mamy autoryzacji na tym, na, na, naprzód na bramę.
No.
Trzeba wyjechać bokiem.
No to bokiem rozwalajcie. Co za problem.
Paliwa mi brakło.
To...
E, paliwa ja mam. Czekaj, już ci daję.
To za- Zapakuj na ten.
Czekaj.
siedemnaście.
W którym nie ma paliwa?
Ma ktoś niebieskie?
W tym różowym.
Nie.
Bo tu jest siedemnaście.
Różowe, różowe. Gdzie różowe?
Tutaj to.
Mm.
To tu? A, no dobra.
Kamień biorę, mają tyle maszyn, biorę to wszystko.
To masz dwieście dwanaście.
Maszyny też by się
Oleje pierdolę.
Ktoś ma moją pompę i spodnie.
przydało wziąć w sumie. Dobra, to ci znajdzie się. Porobimy nowe.
O, jeszcze koło z tyłu to jest. Weź ktoś koło z tyłu skrzynki tam.
Ja tam nie dojadę, więc.
Co jest?
Rekin, odejdź. Kurwa, bo te betony jeszcze.
Tutaj macie dziurę.
O kurwa.
Dobra, to ja rozpierdalam.
Ja wyrzuciłem samochód i trochę za daleko poleciał chyba.
O, tu jeszcze leży, ej, dużo itemów.
To wszystko na ten odcinek. Dzięki za oglądnięcie. Jeśli się podobało, to zostaw suba i kciuka w górę. Trzymajcie się, na razie.